Cześć, cześć, witam was, moi drodzy widzowie, na moim kanale. Dzisiaj poradniczek, tak jak obiecałem, czwartkowy. To tak, wchodzimy w zakładkę pojazdy. Pierwszy krok, który trzeba ten, później otwieramy Sim FPHYS, klikam plusik, wchodzimy najlepiej w Willy 302 S Cars, bo ten, to są najdokładniejsze modele, jakie mogą być, chyba. Laga dostałem lekkiego, sorry. Mamy jeszcze kontrolki. Kontrolki sobie obczajcie pod co macie to przypisane. Ja mam domyślnie pod przecinek. I tutaj nie wiem, bierzemy sobie na przykład Chargera, nie? Respimy, mamy. Jednym krokiem, który musicie wykonać, to jest wejść do samochodu. Przytrzymać przecinek i teraz tak, klikacie A, macie kierunkowskaz w lewo. Klikacie D, macie kierunkowskaz w prawo. Klikacie S, macie hovering. W praktyce jak to wygląda? To jest tak, pyk. Tak. Oczywiście Garry's Mod nie jest jakiś najlepszy graficznie, ale zawsze to coś lepsze. O, widzicie, jak to wygląda. Nawet fajnie. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, to łapeczka w górę. Sobie też fajnie by było, jakbyście zostawili, bo lecimy po 50. Ja się z wami żegnam. Nara.